Witam w kolejnym odcinku Let's Play The Vanishing of Ethan Carter. W poprzedniej części przyszliśmy z tamtej okolicy, gdzie się wydarzyło e, zabójstwo Travisa, który został przejechany drezyną przez dziadka Ethana. Ale co się dalej stało, to za wiele nie wiemy, ponieważ Ethan uciekł dziadkowi, w sensie próbował oprzeć jakiejś mocy, która chciała go zabić, ale jakoś uciekł i co dalej było, to nie wiemy. Dobra, idziemy teraz przez most. Zobaczymy, co tam dalej spotkamy. No tam jakaś coś na dole jest jeszcze. To za wioskę to za małe. Kilka domów na krzyż. Ale zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Jakiś opuszczony dom. Trochę strasznie. Wejdziemy sobie do tego mniej strasznego domu. O, to jest jakiś spalony. Może nie spalony, ale <laughs> dosyć stary dom. Zniszczony. Ten też. Coś tu jest. Tekst. Wzywam pozbawionego kości istotę otchłani, niszczyciela statków, tego, przed którym drży wiatr. Wysłuchaj mnie. Wielki książę Fakalorze, pragnę zawrzeć z tobą pakt, by ochronić swoją własność i pokrzyżować plany moich wrogów. Użyj drzwi zamętu, aby zmącić ich spojrzenie. Ukryj ścieżkę pod osłoną fałszu i podstępu. Przepuść jedynie tych, którzy dostaną, dostrzegą prawdziwe wnętrze. Aglą, Tertagram, Waj. To, to nie po naszemu. Więc to po nim e, odłożymy. O, coś się otworzyło. Jakiś portal. O, jakieś egzorcyzmy. O, drzwi się zamknęły.
O! Coś można zmieniać. O, dobra, już wiem, o co w tym wszystkim chodzi. Trzeba pozmieniać pokoje tak, by pasowały do całości domu. Mniej więcej chyba już wiem, jak to zrobić, bo kilka prób odbyłem. Teraz te portale się zamykają i można normalnie przechodzić. Dobra, idziemy najpierw w tą stronę, dokończymy. Tutaj. Dobrze? Źle. Źle, źle. Dobra. Jeszcze raz spróbujmy. No chyba raz się można pomylić, z tego co zauważyłem. Dobra, tutaj. Czyli to nie będzie to. Będzie to. Dobrze. Tutaj będzie też to. I tą stronę mamy już otworzoną. Tutaj z tej strony też już nic nie ma. Dobra. Została nam góra. Zobaczymy, co tutaj będzie. Będzie chyba dobrze. Na pewno nie strych. Na pewno nie to. Musi być to. I tu będzie klatka schodowa. O, właśnie. Z tą stronę też mamy zrobioną. Musiałem zrobić cięcie, telefon mi zadzwonił. Dobra, i został chyba nam ostatni już pokój. To powinien być korytarz. Tutaj ten pokój. Już sporo razy próbowałem, zanim zacząłem tu <laughs> w początku nagrywać, więc już wiem, jak to tu układać. I teraz, żeby nie zepsuć ostatni pokój. To raczej nie. Klatka schodowa na pewno nie. To chyba. Źle. Czyżby od początku bym musiał? Dobra. Od początku trzeba. Dobra, czytaj. Nie, to już nie trzeba i teraz się otwiera znowu ten portal. Dobra. Tutaj będzie to. Dobra. Dobrze jest. Będzie to. No, te biurko, stół duży. Nic więcej nie ma. Uciekamy na górę.
Też nie to. Będzie to. Będzie małe biurko, tak. Klatka schodowa. I tutaj przejście. Jest dobrze. Było chyba to. Dobrze. I teraz chyba nam został strych tylko. Idziemy na górę. Zobaczymy, co nam jeszcze tutaj brakuje. O właśnie. No i strych. Bam. Wszystko ładnie. I otworzyło się nam portal do ukrytego pokoju. Uff. Czytaj. Kolejny rysunek. Tekst. W starym domu mieszkał niegdyś czarownik, który przyrządzał mikstury po- pozwalające mu widzieć przyszłość. Pewnego dnia przyszli do niego mieszkańcy wioski i zażądali, aby podzielił się z nimi miksturami. Też chcemy zobaczyć przyszłość, powiedzieli. Czarowna, czarownik jednak odmówił. Mieszkańców wioski bardzo to rozzłościło, więc spalili dom czarownika. Lecz on wiedział, że tak się stanie. Wcześniej rzucili za, wcześniej rzucił zaklęcie na pokój z miksturami. Chociaż dom się spalił, pokój pozostał nienaruszony. Mieszkańcy wioski czekali, ale czarownik nie wyszedł. Czyli to było
Co tak stoisz?
odłóż.
Szpiegujesz mnie?
Nie.
Jasne. Na czym dokładnie polega twój problem?
Na niczym.
Przestań zostawiać wszędzie te swoje głupie kartki, tylko ludzi straszysz.
Czyli i tam tutaj odkrył też ten pokój przez te portale. Jest ta sama kartka chyba. Tak. Po prostu. Wow. Było coś innego. Co mi tutaj ćpali? <laughs> O, jest jeszcze jedna kartka. Zobaczmy. Jakiś urywek z gazety chyba. Zobaczmy tekst. Hmm. Nielegalna bimbrownia w płomieniach. Daniel Josephson.
Hrabstwo Bayfield. Walcząc z pożarem lasu niedaleko Old Ogen Road, Ochotnicza Straż Pożarna z Ashland, Ashland odkrywa destylację bimbru. Hmm. Czyli tutaj ktoś nielegalnie sobie wódę hmm, tworzył. Władze poinformowały, że na miejscu znajdował się piec na propan oraz piętnastolitrowy sagan ze stali nierdzewnej, w którym trzymany był zacier na whisky. Na podstawie wielkości destylarni szeryf hrabstwa Bayfield, Hank Shuffle, wnioskuje, że była ona częścią niewielkiej działalności, ale nie wyklucza, że w hrabstwie mogą istnieć róż-, również inne destylarnie. Funkcjonariusze natknęli się na miejscu na dwa litry bimbru jabłkowego i niecałe cztery bezsmakowego. Ponadto w okolicy destylarni znaleziono cydr jabłkowy oraz e, laski cynamonu. Policji nie udało się ustalić, kto jest właścicielem destylarni. Szeryf Shuffle oznajmił, że ogień został prawdopodobnie zaprószony przez pozostawienie niedopałka papierosa. Hmm. O, kolejny tekst. NASA wystrzeliła A T S sześć. Canaveral, Florida. Floryda. NASA wystrzeliła dzisiaj z bazy na Florydzie satelitę, którego uważa za pierwszego satelitę edukacyjnego. Dzięki temu U S A mają zyskać znaczną przewagę w dziedzinie technologii komunikacyjnej. Szóste urządzenie z serii Application Technology Satellite będzie bezpośrednio nadawało programy edukacyjne w kilku innych państwach, między innymi w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Indiach i Australii. NASA twierdzi, że satelita pozostanie w ca-, w ciągłym kontakcie z Ziemią na co najmniej pięć lat. Dobra, i to by było tyle z tej gazety. Wychodzimy. Gdzie to nas przeniosło? Raczej nic już nie znajdziemy. Na dół schodzimy. No, to było na górze tego domu, gdzie weszliśmy. Idziemy teraz do drugiego domu, ale wejdziemy już do niego w kolejnym odcinku, bo zbliża się piętnasta minuta. Będę musiał już kończyć nagrywanie. Dobra. Czyli podejdziemy, wejdziemy na początek domu, ale zwiedzimy go w kolejnym już odcinku. Da się tutaj wejść? Dobra, naokoło, czyli trzeba iść.
Hmm. Straszne te domy. Co tu się działo? Jakieś zabójstwo nielegalne, wytwórnie wódki <laughs> czy wina. O. Dobra, i to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku w Let's Play The Vanishing of Ethan Carter. Do zobaczenia i na razie.